Witam serdecznie. Nazywam się Mateusz Tomczyk i bardzo się cieszę, że uczestniczycie w naszej konferencji. Teraz będę chciał z Wami odpowiedzieć na pytanie, jak legalnie nie płacić podatku od zysku z inwestycji. Czyli coś, co tak naprawdę powinno interesować każdego, kto ma jakąkolwiek styczność z rynkiem kapitałowym. I tutaj od razu chciałbym poruszyć wątek, dlaczego uważam, że ten temat związany z podatkami w inwestycjach jest taki ważny. Dużo osób uważa, że to jest zło konieczne, ten podatek od zysków kapitałowych. To jest podatek, który trzeba zapłacić, zapomnieć i przejść, przejść nad nim do porządku dziennego. Uważam, że nic bardziej mylnego. Z racji tego, że po pierwsze są legalne sposoby, i to naprawdę w stu procentach legalne, które pozwalają na niepłacenie tego podatku lub jego ograniczenie, a dodatkowo sama struktura i konstrukcja tego podatku od zysków kapitałowych wydaje mi się bardzo nieuczciwa, ponieważ wyobraźcie sobie, że jeżeli generujecie zysk, ryzykując swój własny majątek, korzystacie z własnych umiejętności i musicie zapłacić dziewiętnaście procent podatku dochodowego od swojego zysku, ale jeżeli wygenerujecie stratę, poniesiecie porażkę i stracicie swój majątek, to tej straty nie możecie rozliczyć z niczym innym, co jest yy, niezwiązane z rynkiem kapitałowym, tak? Czyli jeżeli w danym roku yy, stracicie majątek na giełdzie, nie odliczycie tego od swojej skali podatkowej z tytułu pracy na etacie, nie rozliczycie tego ze swoją działalnością gospodarczą, co najwyżej w przyszłości możecie sobie te straty rozliczyć z zyskami, które nadal będziecie mieli na rynkach kapitałowych, jeżeli wrócicie z powrotem na rynek. Więc wydaje mi się, że ta konstrukcja jest bardzo nieuczciwa, zyski są wspólne, tak, czyli państwa i inwestora, a straty są już tylko i wyłącznie inwestora. Żeby jeszcze Was bardziej przekonać, jak bardzo wydaje mi się absurdalna struktura podatku Belki, to chciałbym też Wam od razu zaznaczyć, e, chciałbym przedstawić taką jakby e, sytuację. E, czy korzystalibyście z brokera, który konsumuje jedną piątą Waszego zysku e, w ramach opłat transakcyjnych? Myślę, że nikt by się na to nie zdobył, nikt nie byłby chętny korzystać z takiego brokera i natychmiast by go zmienił na jakiś inny podmiot. Więc dlaczego powinniśmy płacić podatek od zysków kapitałowych, szczególnie jeżeli go nie musimy płacić? Dużo osób może też się zastanawiać nad tym, czy warto coś w tym kierunku robić, bo przecież jest już zapowiedź dość szumna, że ten podatek Belki będzie ograniczony, tak? Ograniczony bądź zlikwidowany, w zależności od tego, jakie wiadomości czytamy. Natomiast tutaj też chciałbym zaznaczyć, czy możemy liczyć w ogóle na zniesienie tego podatku Belki? Uważam, że nie. Mo- możemy liczyć co najmniej na jego ograniczenie. Chociaż też chciałbym zaznaczyć, że podatek Belki powstał w dwa tysiące drugim roku i miał być to podatek tymczasowy. Miał być to podatek, który podrepuje, reperuje sytuację fiskalną w Polsce, a został z nami do dziś. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty, podatek Belki cały czas jest z nami obecny i jedyne, co może się wydarzyć, to jego drobne ograniczenie. To jest moja prywatna opinia, ale myślę, że to będzie ograniczenie na zasadzie e, zmniejszenia e, albo zwolnienia z opodatkowania jakiejś małej kwoty zysków, którą wy-, wygenerujemy w skali roku i też może być zablokowane do chociażby depozytów, czy też lokat, czy, czy innych inwestycji. Także tutaj jakby nie oczekiwałbym ogromnego zwrotu sytuacji w zakresie podatku Belki. Jeżeli sami nie postaracie się tego podatku nie płacić bądź go ograniczyć, to nie ma co liczyć, że zrobi to za Was państwo. Chciałbym Wam też pokazać wykres, który często pokazuję, jeżeli chodzi o różnicę w stopie zwrotu. Chciałbym Wam pokazać, jak bardzo ważna jest magia procentu składanego w inwestycjach. Tutaj na wykresie widzicie przestrzeń dwudziestu lat. Między pierwszym rokiem a dwudziestym. W pierwszym roku mamy inwestycje sto tysięcy złotych. Średnio rocznie założyłem dwadzieścia procent zysku rok do roku. I mamy tutaj słupki czerwone oraz niebieskie. Słupki czerwone to stopa zwrotu po uwzględnieniu podatku dochodowego dziewiętnaście procent, czyli jeżeli mamy sto tysięcy złotych, zarobiliśmy dwadzieścia procent, mamy sto dwadzieścia, ale od tych dwudziestu tysięcy dziewiętnaście procent odprowadzamy do urzędu skarbowego. Resztę reinwestujemy i tak rok w rok. Natomiast w przypadku słupków niebieskich mamy reinwestycję całego, e, całych środków, jakie posiadamy bez płacenia podatku rok do roku. Czyli mieliśmy sto tysięcy, mamy sto dwadzieścia, sto dwadzieścia, znowu zrobiliśmy dwadzieścia procent z tej kwoty i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, że po dwudziestu latach osoba, która nie płaciła podatku rok do roku, tak naprawdę ma dwa razy więcej pieniędzy od osoby, która ten podatek na bieżąco płaciła. Więc jeżeli ktoś zakłada, że płacąc te dziewiętnaście procent podatku, on po prostu jest dziewiętnaście procent do tyłu, to nic bardziej mylnego, to wpływa na cały aspekt inwestycji w szerokim horyzoncie czasowym. Dlatego warto zastanowić się i mądrze myśleć o tym, co faktycznie robimy z naszymi środkami, które są przeznaczone na inwestycje. Jednym ze sposobów, który może Wam pomóc ten podatek od zysków kapitałowych ograniczyć, jest chociażby fundacja rodzinna. Dlaczego warto z niej skorzystać? Fundacja rodzinna jest bardzo ciekawym tworem, który zresztą powstał całkiem niedawno, nadal można tak to powiedzieć, ponieważ przepisy, które zostały wprowadzone bodajże w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, spowodowały, że te fundacje rodzinne zaczęły się otwierać, ale ze względu na trudności legislacyjne, dokumenty, które trzeba składać papierowo do urzędu, powodowały, że tak naprawdę te fundacje rodzinne istnieją od jeszcze krótszego czasu. Natomiast są one bardzo dobrym narzędziem do akumulacji kapitału i dodatkowo możemy tutaj płacić dość niski C I T. C I T fundacji rodzinnej płacimy tylko i wyłącznie w momencie wypłaty pieniędzy z fundacji, czyli tak długo jak te pieniądze zostają w fundacji, w ogóle są nieopodatkowane, czyli już nam się to zgrywa z tą ideą procentu składanego, o której przed chwilą wspomniałem.
W fundacji rodzinnej mamy fundatora, mamy zarząd oraz mamy beneficjentów. Fundator to jest osoba, która tworzy tę fundację. Ona powinna wnieść też kapitał założycielski, który wynosi minimum sto tysięcy złotych, może wynosić więcej, ale nie musi. O tym też sobie zaraz powiemy. I dodatkowo mamy zarząd fundacji, czyli organ, który reprezentuje fundację i prowadzi jej sprawy na bieżąco. I mamy też beneficjentów, czyli osoby, które będą korzystać z tych pieniędzy fundacji. Beneficjenci, jeżeli są w grupie zerowej do fundatora, w grupie zerowej, czyli są to osoby, które są wstępnymi bądź wstępnymi, czyli mówiąc po ludzku, dzieci, wnuki, prawnuki i tak dalej, rodzice, dziadkowie, pradziadkowie. Do tego jeszcze mamy rodzeństwo, mamy żonę, mamy pasierba, mamy macochę, to jest ta grupa zero. Jeżeli ktoś jest powiązany właśnie w ten sposób z fundatorem, to w takiej sytuacji może wypłacać te pieniądze z fundacji z zerowym P I T-em. Czyli ostatecznie, biorąc sumarycznie całe opodatkowanie, jeżeli będziemy wypłacali pieniądze z fundacji, mamy piętnaście procent C I T u, zero procent P I T u w takim układzie. I to tylko od tej kwoty, która zostaje wypłacona. I tutaj podam przykład. Załóżmy, że w fundacji miałem milion złotych, zrobiłem dwa miliony z tego miliona, czyli mam milion zysku, podatek dochodowy równa się zero, a w kolejnym roku zdecydowałem, że beneficjentom wypłacę sto tysięcy złotych. W takiej sytuacji podatek dochodowy równa się piętnaście tysięcy złotych i zero procent P I T u, jeżeli to są osoby powiązane w grupie zerowej. Czyli wychodzi nam naprawdę o wiele lepiej niż w porównaniu do inwestycji jako osoba fizyczna. Jest też jeszcze jeden drobny argument wskazujący na to, że posiadanie fundacji rodzinnej jest naprawdę atrakcyjne i jest to chociażby oddzielenie majątku fundacji od majątku fundatora, ale w tym zakresie, że jeżeli fundator popadnie w długi, to egzekucja majątku nie może przebiegać z majątku fundacji, tak? Czyli ten majątek jest już, jest już odrębny od fundatora. Zastanówmy się w takim razie, czym fundacja może się zajmować. Fundacja może zajmować się inwestycjami w instrumenty finansowe, czyli wszelkiego rodzaju akcje, obligacje, E T F-y, opcje, C F D-ki, tak, czyli kontrakty na różnicę. To wszystko fundacja może robić, może kupować i sprzedawać. W ustawie mamy napisane, że fundacja może wykonywać czynności w ramach akumulacji kapitału, a nie dalszego zbycia, ale nie dotyczy to rynków kapitałowych na szczęście. Tak? Czyli tutaj możemy tych transakcji wykonywać dowolną ilość. Dodatkowo fundacja może zajmować się również zakupem nieruchomości, ich wynajmem, ale już nie fliperstwem, tak? Czyli jeżeli ktoś chciałby kupić nieruchomości, żeby ją wyremontować i sprzedać, albo kupić, żeby ją za chwilę sprzedać z zyskiem, tego już nie powinien robić w fundacji, bo to będzie podlegało pod dodatkowy podatek sankcyjny, który wynosi dwadzieścia pięć procent. Takie czynności powinno się robić przez spółkę córkę fundacji, o tym też sobie za chwilę powiemy. Poza tym fundacja może też skupować metale szlachetne bez żadnego problemu, też w celu oczywiście dłuższego utrzymania tych, tychże metali, nie w celu dalszego zbycia, tak? Czyli nie kupujemy i sprzedajemy, prowadzimy działalność handlową, tylko po prostu kupujemy je, żeby je dalej trzymać. Spółka również może, fundacja, przepraszam, może również kupować udziały w innych spółkach, może przystępować do różnego rodzaju struktur, więc to też otwiera nam dużo możliwości. Niektórzy mogą się zastanawiać nad tym, czy warto otwierać fundację rodzinną pod kątem tego, że prawo w Polsce dynamicznie się zmienia, jeżeli chodzi o fundację, też tak może być. Natomiast tutaj zalecamy, żeby po prostu wystosować interpretację indywidualną do Urzędu Skarbowego w tym zakresie. Czyli możecie napisać zapytanie do Urzędu Skarbowego, jeżeli będziecie zainteresowani, to możemy w tym zakresie pomóc, czy takie, takie oraz takie czynności wykonywane przez fundację podlegają pod zwolnienie z opodatkowania na podstawie artykułu piątego ustawy o fundacjach rodzinnych. I jeżeli to będzie przykładowo inwestycje kapitałowe, to dostaniecie odpowiedź twierdzącą, że jest to zwolnione z opodatkowania i nie musicie się już tym martwić. Nawet jeżeli w przyszłości pojawi się interpretacja ogólna, gdzie Urząd Skarbowy powie, od zawsze miał na myśli coś innego, wy jesteście chronieni, ponieważ macie interpretację indywidualną, gdzie Urząd Skarbowy wam potwierdził, możecie to robić bez żadnego problemu, bez konsekwencji podatkowych. Więc warto taką interpretację mieć, szczególnie, że jeżeli chodzi o opłaty skarbowe związane z interpretacją, to jest to czterdzieści złotych od pytania. Więc są to pieniądze, które faktycznie warto poświęcić, żeby taką interpretację uzyskać. Pojawia się też pytanie, w jaki sposób uniknąć podatku u źródła w, w fundacjach, przepraszam najmocniej. No i czy w ogóle podatek u źródła jest unikalny, tak? Czy można w ogóle go nie zapłacić? Jeżeli chodzi o podatek u źródła, to też przy, przybliżę trochę strukturę, jak to faktycznie wygląda. Podatek u źródła płaci się w kraju źródła danego dochodu. Więc jeżeli jestem polskim rezydentem podatkowym i dodatkowo zakupiłem akcję jakiejś spółki amerykańskiej, dajmy na to, że bezpośrednio, tak żeby ułatwić po prostu na potrzebę przykładu, i ta spółka amerykańska wygenerowała zysk, to ona płaci podatek dochodowy na terytorium danego kraju, tak, gdzie ten zysk osiągnęła, czyli w Stanach Zjednoczonych. Następnie powinna wypłacić ten zysk do udziałowców, a jeden z udziałowców to polski rezydent podatkowy. W takiej sytuacji przy wypłacie dywidendy powinna pobrać podatek u źródła i go od razu odprowadzić do amerykańskiego urzędu skarbowego, a ja powinienem dostać dywidendę pomniejszoną o ten podatek u źródła. No i teraz pytanie, jaki ten podatek powinien być? Ogólnie w Stanach podatek u źródła wynosi trzydzieści procent. Ale jeżeli spojrzymy na umowę o unikaniu podwójnego opodatkowania pomiędzy Polską a Stanami, to ten podatek jest zmniejszony na mocy tej umowy do piętnastu procent.
Czyli w Stanach pobierają piętnaście procent, wysyłają mi resztę, a ja powinienem w Polsce dopłacić do polskiej stawki jeszcze cztery oczka, żeby łącznie było dziewiętnaście procent, no bo w Polsce mamy dziewiętnaście procent podatku od zysków kapitałowych. Jeżeli ja zdecyduję się na korzystanie z E T F-ów akumulacyjnych, E T F akumulacyjny to jest taki instrument finansowy, który, e, nie wypłaca dywidend, ale te pieniądze reinwestuje. To w takiej sytuacji zaoszczędzę co najmniej cztery procent, ponieważ te pieniądze nie będą wysyłane bezpośrednio do mnie, czyli ja nie będę musiał dopłacać do Polskiego Urzędu Skarbowego tych czterech procent. W związku z tym wartość tych akcji zaczyna mi odpowiednio rosnąć, tak? Jeżeli akcje wzrosłyby o pięć dolarów w danym okresie czasowym i wypłaciłyby dwa dolary dywidendy, to na E T F-ie akumulacyjnym wartość tej jednostki uczestnictwa powinna wzrosnąć plus minus o siedem procent. W takiej sytuacji już zaoszczędzam kilka procent na podatku u źródła. E, jeżeli działam jako fundacja, to przy sprzedaży tych papierów wartościowych przecież nie zapłacę ani grosza, bo to jest sprzedaż instrumentu finansowego, jest to zwolnione z opodatkowania. Dlatego warto też zastanowić się nad tym, czy te E T F-y akumulacyjne nie pozwolą Wam zoptymalizować podatków u źródła, które automatycznie będą o wiele niższe. Tutaj oczywiście zakładam, że oszczędzamy co najmniej cztery procent, no bo nie płacimy już, nie dopłacamy do polskiej stawki, natomiast może się zdarzyć sytuacja, gdzie dojdzie do zwolnienia z opodatkowania transferu dywidendy ze spółek amerykańskich, dajmy na to do E T F-u, który te amerykańskie spółki, e, posiada u siebie. W takiej sytuacji dochodzi do pełnego zwolnienia z opodatkowania, które może się też wydarzyć, ale tutaj już trzeba było indywidualnie danego, e, emitenta, e, i, e, dane instrumenty finansowe po prostu przeanalizować. Zauważcie, że nie powiedzieliśmy na tą chwilę nic o kryptowalutach fundacji. Dlaczego? Dlatego, że one nie są zapisane w artykule piątym ustawy o fundacjach rodzinnych jako czynności, które można wykonywać jako fundacja. Tak? Czyli nie można obracać wirtualnymi walutami, bo tak to się nazywa wprost, wprost w ustawie. Ale czy możemy kupować E T F-y na kryptowaluty? Jak najbardziej. Czy możemy kupować kontrakty na różnicę na kryptowaluty? Oczywiście, że tak. Opcje również. Ale już bezpośrednio bitcoina albo ethera niestety nie możemy zakupić. W związku z tym, jeżeli chodzi o kryptowaluty fundacji, musimy posiłkować się takimi instrumentami zastępczymi. No i kolejna kwestia, tak? Czyli co zrobić, żeby zmniejszyć opodatkowanie fundacji? No bo wiemy już, że sama fundacja w sobie pozwala nam na reinwestowanie tego kapitału bez płacenia podatku, ale kiedy będziemy wypłacali te pieniądze, trzeba zapłacić piętnaście procent. No to co zrobić, żeby nie zapłacić tych piętnastu procent? Czy jest coś, co można by było wykorzystać? Na szczęście są pewne idee, które można zastosować w życiu. Pierwsza z idei, która myślę, że jest dość rozsądna, to kwestia pożyczek. Wyobraźcie sobie, że musicie faktycznie wnieść do fundacji kapitał założycielski sto tysięcy złotych, ale chcielibyście fundacji mieć dwa miliony złotych, które faktycznie będą na rachunku inwestycyjnym.
Możecie je wnieść do fundacji po prostu, a później jeżeli z tych dwóch milionów zrobicie cztery, będziecie chcieli wypłacić te dwa miliony, no to mamy piętnaście procent C I T u przy wypłacie środków do beneficjenta. Ale możecie też wnieść sto tysięcy i milion dziewięćset pożyczką, czyli pożyczam fundacji jako fundator środki. Powinienem zastosować tutaj stawkę rynkową odsetek. Dajmy na to, że stawka rynkowa wynosiła siedem procent, to w związku z tym fundacja, płacąc mi odsetki, będzie musiała zapłacić do Urzędu Skarbowego dodatkowy podatek z tytułu tak zwanych ukrytych zysków, tak? Czyli że fundacja mi płaci za odsetki, więc z tego tytułu jest w pewnym sensie kara, która wynosi piętnaście procent wartości odsetek. Czyli w skali roku zapłacę do Urzędu Skarbowego jako fundacja piętnaście procent z siedmiu procent. Ale dzięki temu, jeżeli będę chciał sobie wypłacić ten milion dziewięćset zysku, tak, bo miałem na fundacji dwa miliony, zrobiłem z nich cztery i chciałbym teraz wypłacić milion dziewięćset, to podatek dochodowy równa się zero, bo jest to zwrot pożyczki, czyli nie płacę tych piętnastu procent. Czyli ta fundacja staje się jeszcze bardziej atrakcyjna. Wspomnieliśmy też o rzeczach, których fundacja robić nie może, tak? Czyli chociażby flipy na nieruchomościach, czy też kupno i sprzedaż metali szlachetnych na bieżąco. Pamiętajmy, że fundacja może założyć spółkę córkę. Jeżeli założy spółkę córkę, to już spółka córka może wykonywać takie czynności. Czyli możemy zawiązać jako fundacja spółkę córkę z kapitałem założycielskim X, który jest potrzebny na zakup pierwszych dwóch nieruchomości plus koszty remontu. My je remontujemy i później sprzedajemy z zyskiem. Następnie te pieniądze, które ten podmiot, spółka córka wygeneruje, może opodatkować stawką dziewięć procent, jeżeli jest małym podatnikiem, i wysłać do, do fundacji rodzinnej w formie dywidendy, a ta dywidenda już będzie, będzie zwolniona z opodatkowania na poziomie fundacji rodzinnej. Więc możemy z tego korzystać. Dodatkowo ta spółka córka może już korzystać z naszej pomocy, a fundacja nie. Co mam na myśli? Nie możecie świadczyć chociażby umów o dzieło dla fundacji rodzinnej, ale dla spółki córki już możecie. Nie możecie wystawiać faktur z jednoosobowej działalności gospodarczej dla fundacji rodzinnej, ale dla spółki córki już możecie to robić. Przypomnę, że umowy o dzieło podlegają pod opodatkowanie, jeżeli dobrze to zrobicie, cztery i pół procent P I T u, zero procent Z U S u, natomiast jednoosobowa działalność gospodarcza ma szeroki dział, jeżeli prowadzicie działalność na ryczałcie, który jest opodatkowany stawką osiem i pół procent P I T. W związku z tym naprawdę tutaj też możecie zoptymalizować sobie podatek z tytułu środków, które pozyskacie ze struktury, która jest związana z fundacją rodzinną. Tyle o fundacjach. To są, mam nadzieję, przydatne informacje dla osób, które mają już większe portfele, ale podejrzewam, że oglądają nas też osoby z portfelem trochę mniejszym. Osoby, które nie do końca są, czują się komfortowo z założeniem fundacji rodzinnej, prowadzeniem księgowości, udawaniem się do prawnika. I tutaj z pomocą dla mniejszych portfeli przychodzi nam I K E oraz I K Z E, czyli indywidualne konto emerytalne oraz indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego. Chciałbym, żebyśmy pokrótce sobie odpowiedzieli na to, czy w ogóle warto z tych produktów korzystać.
Na początek I K E. I tutaj mamy około dwadzieścia trzy tysiące złotych, które możecie rok do roku przekazywać na indywidualne konto emerytalne. Jeżeli te pieniądze, które będziecie zbierali, wypłacicie przed osiągnięciem prawa do emerytury, to zapłacicie dziewiętnaście procent podatku jednorazowo od puli, która została tam wygenerowana. Co wciąż jest lepsze niż płacenie dziewiętnaście procent podatku rok do roku. Oczywiście mówię o dziewiętnastu procentach podatku od wygenerowanego zysku. Natomiast jeżeli wypłacicie te środki po osiągnięciu wieku emerytalnego, podatek dochodowy równa się zero. Czyli proszę zauważyć, jeżeli ktoś chciałby wpłacać sobie środki i pomnażać je w fundacji rodzinnej, bez fundacji rodzinnej, ale warunkiem jest to, że wpłacamy maksymalnie rocznie do dwudziestu trzech tysięcy złotych, to takie konto indywidualnego konto, indywidualne konto emerytalne może faktycznie być ciekawą opcją. Drugie konto, które również możecie posiadać, to indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego i tutaj szczególnie atrakcyjne dla osób, które zarabiają dość dużo, tak, na skali podatkowej, czyli wpadają w drugi próg podatkowy i płacą trzydzieści dwa procent podatku. Tutaj rocznie możemy wpłacać około dziewięć tysięcy złotych, ale możemy je odliczyć od podatku, czyli automatycznie nie płacimy podatku od tych dziewięciu tysięcy złotych, są one jakby przekazywane na indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego. Jeżeli te pieniądze wypłacicie przed wiekiem emerytalnym, to może być to dla Was już niekorzystne. A dlaczego? Dlatego, że to będzie wliczać się w Waszą skalę podatkową. Więc jeżeli uzbieracie tam solidną kwotę i zdecydujecie się wypłacić to przed otrzymaniem prawa do emerytury, to w takiej sytuacji możecie wpaść w podatek trzydzieści dwa procent. Natomiast jeżeli wypłacicie je po emeryturze, tak, po otrzymaniu prawa do emerytury, no to ten podatek dochodowy wyniesie dziesięć procent, więc znów jesteście na o wiele lepszej pozycji, nie tylko cyfrowo, tak, że płacimy dziesięć procent, a nie dziewiętnaście procent, ale płacicie te dziesięć procent w momencie wypłaty, a przez ten cały okres macie magię procesu, procentu składanego. Więc warto na to zdecydowanie zwrócić uwagę. No i teraz przejdźmy jeszcze do kryptowalut, które chciałbym poruszyć. Mam nadzieję, że jeszcze uda nam się zmieścić w czasie. Kryptowaluty w Polsce rozliczamy w dość atrakcyjny sposób, w mojej opinii. Są kraje, które mają o wiele trudniejszy system podatkowy, jeżeli chodzi o waluty wirtualne. W Polsce naszym kosztem uzyskania przychodów jest nabycie tych kryptowalut, tak? Czyli jeżeli polskie złote, euro albo dolary zamieniam na kryptowaluty, to jest mój koszt uzyskania przychodu. To, co się dzieje dalej w ramach kryptowalut już, że tak powiem, podatkowo nas nie obchodzi, tak? Czyli zamiana bitcoina na ether, ether na Solanę, Solanę na Cardano i tak dalej. Absolutnie um, tutaj nie rodzi żadnych konsekwencji podatkowych, ale jeżeli w pewnym momencie sobie tego Ethera czy bitcoina zamienimy z powrotem na polskie złote, euro, dolary, albo kupimy za to jakąś usługę albo towar, no to tutaj już mamy moment osiągnięcia przychodu, tak? I będziemy płacili podatek od dochodu, czyli przychód minus koszty równa się dochód. Jeżeli ten dochód zostanie wygenerowany, czyli mamy więcej przychodu niż kosztów, no to płacimy znów dziewiętnastoprocentowy podatek dochodowy.
I co możemy zrobić, żeby tego podatku nie zapłacić albo żeby go zminimalizować? Na początek chciałbym dać Wam znać o czymś takim, co nazwałbym rolowaniem podatku w czasie, tak? Pamiętajcie, że kryptowaluty rozliczamy w skali roku, więc jeżeli ktoś kupił kryptowaluty i je pomnożył i dajmy na to, że już ma w kryptowalutach milion złotych, ale wie, że w tym roku potrzebuje pieniądze, ten milion złotych, na jakąś inną inwestycję, którą domknie w skali w ciągu tego roku. Dajmy na to, że będzie, wie, że jakoś w marcu będzie chciał kupić metale szlachetne, które sprzeda jakoś w październiku, w listopadzie, czy też zakupić jakąś nieruchomość, którą w międzyczasie sprzeda, tak? To może te pieniądze faktycznie wykorzystać. A w jaki sposób może je wykorzystać? Jeżeli je, te kryptowaluty, sprzeda pierwszego stycznia za milion złotych, ale odkupi je trzydziestego pierwszego grudnia za milion złotych, to w takiej sytuacji on nie zapłaci żadnego podatku dochodowego, ponieważ jego koszt uzyskania przychodu i jego przychody w danym roku się bilansują. Podatek dochodowy równa się zero, ale przez ten cały rok mógł korzystać z tych pieniędzy. Mógł je przeznaczyć na inne inwestycje, mógł zasilić chociażby, nie wiem, swoją spółkę, tak, bo miała trudniejszą sytuację finansową i dzięki temu faktycznie z tych pieniędzy skorzystać. Natomiast jeżeli chodzi już o definitywne wyjście z kryptowalut, to tutaj musielibyśmy wybrać jedną z, wydaje mi się, dwóch opcji, tak? Mamy tutaj kwestię rezydencji podatkowej bądź też spółki zagranicznej. I jeżeli wasz portfel kryptowalutowy zacznie się robić naprawdę duży, albo już duży jest, to albo myślicie, albo będziecie myśleć o zmianie rezydencji podatkowej. Jest to jak najbardziej naturalne. Dużo osób myśli o przeprowadzce do Dubaju, do Singapuru, aktualnie również do Czech, ponieważ zmieniły się tam przepisy podatkowe i jeżeli posiadacie jakieś kryptowaluty więcej niż trzy lata, to możecie je sprzedać bez podatku, jeżeli jesteście rezydentem podatkowym czeskim. Natomiast pamiętajcie o jednej bardzo ważnej rzeczy. Chodzi o to, że rezydencji podatkowej, rezydencji podatkowej nie nabywa się od tak. To znaczy, że musicie przebywać określony czas na terytorium innego kraju i to najlepiej z waszą najbliższą rodziną. Mam tutaj na myśli dzieci oraz żonę. Jeżeli przeprowadzicie się jako mąż i ojciec samotnie na terytorium Zjednoczonych Emiratów Arabskich i po dwunastu miesiącach powrócicie do Polski, może się okazać, że wy w ogóle nie zmieniliście rezydencji podatkowej w myśl Polskiego Urzędu Skarbowego, tak? Czyli po pierwsze Centrum Ośrodków Życiowych, przeprowadzamy się z najbliższą rodziną, po drugie powinniście na terytorium danego kraju przebywać możliwie dużo czasu, tak? Na pewno więcej niż na terytorium Polski, jeżeli liczymy liczbę dni. Dowodem na to, ile czasu jesteście na terytorium innego kraju, może być chociażby płatność kartą, którą codziennie wykonujecie, czy też korzystanie z polskiego numeru telefonu, który się loguje na terytorium Dubaju. Więc tutaj kraje, które mogłyby być dla Was interesujące, Dubaj, czyli Zjednoczone Emiraty Arabskie, Singapur oraz Czechy. To jest taki właśnie nowy kierunek.
Chciałbym jednak Was przestrzec nad tym, żeby nad korzystaniem z półlegalnych środków wypłacania środków z kryptowalut. Wiem, że cały czas obowiązują bitomaty, cały czas obowiązują kantory kryptowalutowe, ale pamiętajmy, że urzędy skarbowe coraz bardziej rozumieją e, kryptowaluty. Jeżeli spojrzycie chociażby na I R S, czyli amerykański urząd skarbowy, coraz bardziej to wskazuje, że urzędy skarbowe będą wiedziały, z jakiego adresu kto korzysta, do kogo ten adres jest przyporządkowany. Mamy coraz szerzej stosowany K Y C na giełdach, coraz bardziej rozwinięte systemy, które są w stanie łączyć ze sobą portfele i przypisywać do konkretnych osób. A pamiętajcie, że zobowiązania podatkowe w Polsce przedawniają się dopiero po pięciu latach podatkowych. Więc jeżeli dzisiaj wypłacicie sobie pieniądze z bankomatu, z, przepraszam, z bitomatu, to jeszcze przez kolejnych pięć lat Urząd Skarbowy ma prawo się do Was odezwać w tej sprawie. A nie wiemy, jak bardzo w ciągu pięciu lat rozwinie się umiejętność Urzędu Skarbowego do analizowania tego, co się dzieje na blockchainie, co się dzieje na centralnych giełdach i zdecentralizowanych. Więc tutaj przestrzegam nad wypłacaniem pieniędzy z bitomatu, z, z kantorów kryptowalutowych, czy też nad y, płaceniem kartą, która jest związana z daną giełdą kryptowalutową za towary i usługi, bo to też może wypłynąć w najbliższych latach. Jeżeli nie możemy się przeprowadzić, to warto się zastanowić nad tym, czy nie powinniśmy tych kryptowalut rozliczyć poprzez spółkę zagraniczną. I jeżeli byście chcieli prowadzić działalność w Estonii, jest taka możliwość. Oczywiście tutaj znowu jest szereg obowiązków, których dzisiaj z pewnością nie opowiem ze względu na brak czasu, ale jeżeli będzie taka potrzeba, to nagram materiał na, na portfel tradera w tym zakresie. Jeżeli już spełnicie te obowiązki, to spółka estońska może Wam pozwolić zmniejszyć opodatkowanie z kryptowalut do zera, ponieważ spółka estońska podlega pod zerowy C I T tak długo, jak nie wypłacicie pieniędzy ze spółki. Oczywiście, jeżeli ta spółka prowadzi jednocześnie jakąś działalność i Wy świadczycie dla niej usługi ze, swo- ze swojej działalności gospodarczej, świadczycie jakieś usługi na zasadzie umów o dzieło, to automatycznie dla spółki estońskiej jest to koszt, dla Was jest to przychód i tam nadal nie będzie to opodatkowane. Tak? Czyli taka spółka w Estonii działa trochę jak fundacja rodzinna w Polsce, tylko jest rozszerzona również o kryptowaluty, ale z kolei tutaj już nie wypłacamy tych pieniędzy do beneficjentów, ale za konkretne wykonane czynności, które wykonujecie na podstawie chociażby umów o dzieło, czy też faktur z jednoosobowej działalności gospodarczej. Mam nadzieję, że w tym materiale przekazałem, przekazałem Wam dużo informacji dotyczących zysków kapitałowych, dotyczących tego, w jaki sposób mądrze zmniejszyć sobie to opodatkowanie. Jeżeli byście byli zainteresowani większą ilością tych materiałów, też chciałbym, żebyście nam to przekazali, bo będę wiedział, że jest to coś, co Was interesuje. A tymczasem bardzo dziękuję i do zobaczenia w następnych materiałach.
Zobacz nasze pozostałe produkcje i subskrybuj, aby być na bieżąco.